Widzowie, właśnie zaczynamy odcinek z nową osobą. Nie zachowuj się tak. No i teraz będziemy grali w horror Labubu. No i jak chcecie go więcej, to piszcie w komentarzach i
Labubu.
chodź.
Gdzie ty, labubu?
Tu jestem.
Skacz.
Tu.
O, widzę cię.
No.
Labubu. No kurde.
Interact. I tam wejdź.
Puść kolejkę. No wejdź!
Jestem.
No nie, jestem sam.
Dlaczego? Już jestem.
Nie wiem. No. Labubu.
Gramy w horror Labubu.
Labubu.
Uwierzcie mi, że to nie będzie takie łatwe, bo...
Uwierzcie mi, że ten słodziak jest taki słodziutki.
Ale później nie będzie już taki słodziutki.
Będzie słodziutki. Okej, ale labubu jest... No patrz. No w sumie taki trochę dziwny, ale nie dziwny.
Odcinek.
No.
Dobra, widzowie, teraz będziemy zaczynali grę. I jump scare everyone. <laughs> Toy gun.
Loading. Co? Gdzie ty masz to? Proszę.
Tu, zabawkowy pistolet.
<laughs>
Ciekawe, co będzie się robić z tym zabawkowym pistoletem.
Proszę czekać na zładowanie do zakończenia.
Proszę, nie wkurzajcie się i nie śmiejcie się, bo on coś trochę nie umie czytać.
Co? Jak? Aha. Proszę czekać na...
No bo wychodzisz stąd, wyjdziesz stąd. Albo się ogarniesz, albo pójdziesz stąd.
No ale ja to czytam. Proszę czekać na załadowanie do zakończenia.
Ej, bo ja mam 0%, a mój kolega ma 100. Jak to się stało?
O.
Rabubu. Rabubu.
<laughs> Labubu.
Rabubu.
Drzewko, drugie drzewko i labubu.
Ty, bo... Ej, widzowie, bo coś tutaj się nie zrobiło.
Ładowanie gry. O, widzisz? Proszę czekać na załadowanie do zakończenia. Widzisz?
Ja miałem inaczej napisane, bo miałem po angielsku.
Wiem.
Widzowie, coś tu się stanęło, bo dopiero teraz mi się ładuje.
Coś nie działa.
Coś nie działa, coś tu się nie działa.
Wszyscy się opiekują. Ale to są...
Ej. Ej. Radio. A my jesteśmy w auto.
No.
A będzie... A.
Widzowie, jakby coś to najgorsze jest to, że to nie jest łatwa gierka pewnie.
Co?
Bo ja nie wiem, czy to jest łatwe, czy nie. Piszcie mi w komentarzach, czy graliście w to, czy byście mi pomogli pograć. No i już widzieliście mój nick w innym odcinku, więc wiecie sami.
Labubu. Ej, gdzie będzie ten To będzie Labubu?
Labubu.
Ej, nie, to trochę wygląda do Mr. Beasta. No, to jest bardzo łatwe. Ja wiem, o co tu chodzi.
Ej, widzowie, ja nie wiem, o co tutaj chodzi.
A ja wiem, o co tu chodzi.
My mamy opiekować się Labubu?
Nie, nie będziemy się opiekować Labubu, Labubu będzie się wściekał na nas. Jak u Mr. Beasta. <clears throat> Będzie czasami do nas przychodził.
A to on nas, kurde, to on w to grał, Mr. Beast?
Co?
Mr. Beast to grał.
Nie, jest taka sama gra, tylko że z Mr. Beastem. Że Mr.
Myślę, że jest...
Beast przychodzi i jest wściekły na nas.
To jest filmik. Ej, widzowie, żeby coś to jest trochę dziwne.
Ty, patrz jaki słodziak! Patrz jaki słodziak! Dlaczego?
Ła, Labubu.
Ja nie mam pistolecika, czemu ty trzymasz? Właden! Lach! Labubu!
Gdzie jest Labubu?
Bubu. Bubu.
Gdzie Labubu?
No, ten obrazek. Bubu.
Labubu?
Bubu.
Luch bubu.
Cel. Zegar w górę.
Czyli?
Nie wiem.
A, ten zegar w górę.
Zegar w górę. Bubble tea!
O kurde, on jest na górze już.
O kurde. Nie, Labubu będzie wściekły, jak wypije. Bubu nie lubi.
Baba lubi.
Dlaczego jest taki smutny? Dziwne. Aha, czemu?
To jest jego picie.
No dobra, ale...
Czyść śmieci na stołach. Okej.
Popatrz, co jest na stołach!
Czyść śmieci. Labubu.
Bubu.
Bubu.
Labubu.
Labubu. Ej, widzowie, on się wygłupia w ogóle.
Jestem na dworze.
Nie wiem dlaczego.
Nie? No ale to chodzi.
Ale fajna ta gierka.
No kurde, mi nie działa zasięg. Dobra, zaraz wyważę te drzwi.
Radio. Ile tu, jak zostało? Aha, dwa stoły.
Dwa stoły, ej, nie mogę otworzyć drzwi. Ale szkoda. No to otwórz mi te drzwi.
Właśnie ci je otworzyłem.
Dziwne.
Kliknij i otwórz.
Dziwne. Klikam to miliard razy.
Tak? Zamknij to.
To mi się zacina.
Zamknij to, zamknij to, zamknij. No. I co teraz?
No i
Opieka nad każdym. Wywaliło mojego kolegę, musimy grać coś innego, przepraszam. No to chyba musimy jednak...
mam inny horrorek. Może być. Ja wiem, jak się gra w to.
Możemy zagrać... Będziemy grali, no, fajną gierkę.
Na wierny horror.
Kurde. To jest fajny horrorek.
Zagramy w taką grę, która się nazywa... Oczywiście nazywa się Brainrot Hero.
Okej, jo. Albo nie.
I będziemy w to grać dlatego, że
Nie.
nie wiem, czy kolega chce.
Nie. Nie.
Jak widać, mój kolega chyba nie chce, więc będziemy grali jednak sami.
Okej.
Chociaż możemy grać coś innego. A jednak nie będziemy grali sami, jednak nie gramy w Brainrot Io.
U mnie jest każdy gra.
Nie robię. Nie wiem.
Wiem, ale chciałem ci pokazać.
To jest to.
Tak, to jest to. Gramy w ten nawierny horror.
Gramy w nawierny horror.
Dobra. Dziwne są te nazwy, prawda?
No, bo na polski jest dziwny.
Bardzo dziwne. Do te like in your group. U, tu wolno grać na dwie osoby.
A i teraz będziemy w ogóle... No, wiecie, co będziemy mogli zrobić?
No co będziemy robić? Chodź. Chodź.
Bo nie wiem, czy to nie są takie jakby dorsy.
Nie, to nie są dorsy. Tutaj.
Chodź, chodź, chodź.
Nie! Baba jaka.
No, puść. Ej! Dlaczego mnie tam dało?
Nie wiem.
Widzowie, usterka.
Ej. O kurde, dawaj, dawaj, wszystko jest wolne.
Gdzie ty jesteś?
No, wejdź do tej... No.
To się nie da biegać niestety.
Patrz.
No.
Kurcz.
Aha, u mnie. Elo widzowie, gramy w gówno.
Takie jedno.
Taką gierkę, gdzie będzie nas teleportowało i będziemy w to grali.
<laughs> Co to było?
Oszukali. Patrz, mam krzyż! Krzyż Golgota.
Mamy!
Krzyż!
Nie, mamy ten krucyfiks.
Krzyż!
<laughs> Mamy krucyfiks. I teraz będziemy tym zabijać ludzi.
Nie.
<laughs> A co tym się robi? 1800, 1982. Wtedy moja mama się urodziła. Idealnie. Co wtedy się stało? We have made a
But, wahet, dobra, nie umiem angielskiego.
but wait, we are about to the hot has not been.
Chodź do tego grupka. Chodź do tego grupka. I musimy, patrz, jak się świeci nasz krzyż, patrz, na biało, to musimy walić w niego. Klucz. Bierzesz ten klucz.
Ty go weź.
Dobra. R.
Kolego, weź to. Jak go masz.
Co tam sobie... Ej, co tam stoi? Ty widzisz to?
Gdzie?
Oknie.
O kurde, jakiś stary dziad.
No nie, to babka.
To dlaczego ja tam nie mogę wejść?
No bo jeszcze nie otworzyłam. No kurde. Mar, my, a, ty, R.
Mater. Mama.
Mater. Mater to mama?
Mamusia. Moja mamusia.
Chodź. Kolejny kluczyk.
Hours.
Mam mięsko.
Mięsko.
No wiem.
O, dusza.
Dobra. Co? A, ten mieczyk. Nóż.
To nie jest miecz, tylko nóż.
Jeszcze tu nie byliśmy.
No tu będzie tego trochę.
O! Wiem, tu będzie tego bardzo dużo. Chodź jeszcze tu. Nie, co jest?
Gdzie ty jesteś?
Tu. Chodź. Teraz idziemy na górę.
O, tam będzie tego dużo.
Idziemy na górę. Obraz, obraz, obraz.
Co to jest za dziwny obraz, widzowie?
Mona Lisa.
Mona Lisa.
Teddy Bear!
Mona Robloxisa.
Teddy Bear! Dlaczego Teddy Bear jest zły?
No kurde.
Zniknął. Nie chcę wiedzieć. Dobra, chodź do łazienki.
Ty, gdzie to jest łazienka?
Chodź do łazienki.
Tu nic nie będzie.
W łazience nic nie ma.
A jednak chyba będzie.
W łazience nic nie ma.
Kibel?
W kiblu. Uuu!
A kibel jednak nie. A szkoda, chciałbym kibel.
Pater. Pater. Kto to jest pater?
Tata.
A. Chodź, zagadajmy.
Nie wiem, dlaczego akurat pater? Może im się nie chciało po prostu. Ty Mona Liso brzydka. Gdzie ja idę?
Jeszcze jeden pokój.
A.
Jeszcze jeden pokój, spokojnie.
I my już tu Aha, my tutaj jednak nie byliśmy.
Kluczyk!
Bierz klucz. To wszystko? Co tutaj trzeba robić?
Nie, i wiesz jakie to... Trochę tak... Nie, nie jest taka bardzo długa.
Gdzie to jest?
Drzwi są zamknięte.
Monia, Mona, Monia i Liza.
Gdzie ty jesteś, Mona Lisa?
Nie wiem i nie chcę wiedzieć.
Co to jest? Czego my w to musimy walić?
Nie wiem. Walw cały czas. Później będziemy musieli go pokonać. Więc się przygotuj.
A czym my mamy go pokonać?
Krucyfiksem.
Czyli?
No.
Będziemy musieli na niego klikać.
No. No gościu, bądź tak fajny. A może musimy zgasić światło. A. W sumie. Nie.
Kluczyk, otwieraj to.
Halo, Billy.
Otwieraj to. Otwieraj to.
Przygotuj się, przygotuj się. Przygotuj się. Przygotuj się.
I co my będziemy?
Widzi?
Billy! Aha! On nawet stąd nie wyszedł. Gin. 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 No i dobra. Jak on dalej żyje?
Spokojnie, to nie koniec. On dopiero on się przygotowuje na wielkie starcie, żeby wyjść.
Aha. Why do you keep me down here and hurt me?
Mhm.
My tutaj będziemy mogli coś zdobyć?
Nie.
O kurde. Dlaczego to jest zablokowane? Uciekaj.
Kurde, kluczyk musimy znaleźć.
Ty widzisz...
Wal w to, wal w to, wal w to.
Człowieku, widzisz, ile ja mam HP?
Tak.
Połowę.
Klucz. Ja biorę.
Bej, wiesz to. Aha, my to mamy otworzyć. Idziemy. On tam będzie jeszcze?
Nie. Będziemy musieli teraz te obrazki rozwalić.
Jakie obrazki.
No, musieliśmy włamać te obrazki. O, widzisz? Takie musimy. Teraz musimy tak.
Aha, pentagramy mamy rozwalić.
Teraz musimy. No, teraz musimy.
Wow. Zostaw mnie. A i one będą chyba w każdym pokoju.
Nie, nie w każdym.
Ale w większości.
Mhm.
Myślę, że tam będą.
Tutaj nie wiem dlaczego, ale nie ma. Tutaj w łazience jest.
Na pewno jest. Bo tam ktoś się myje. Aha, to jest laleczka wudu.
On ci cokolwiek robi?
Uuu. Chodź, no za bardzo nic nie robi. Tam był ten paper.
Papa.
Papa.
Pater znaczy. On się nazywał w tej grze Pater.
Chodź.
A gdzie jest Pater?
I gdzie jest ta mamusia?
O kurde, nie ma Patera.
Gdzie jest mamusia? Gdzie jest mamusia?
Gdzie mama? Gdzie ty jesteś?
Ty, mama znikła. Mama znikła.
Aj, kluczyk mam.
O, gdzie był?
Przy tej laleczce wudu w kiblu.
O. No to otwieraj.
Nie wiem.
No, musisz tak się przybliżyć do tej kłódki.
Jakie kłódki, odsuń się.
No ja jeszcze usunąłem. Nie musisz... O, teraz. Idzie. Nie chcę... Nie chcesz wychodzić tam? No, no dobra.
No.
Tu będziemy znów się bili.
Z Billim.
No to jest Billy. Billy! Cześć, Billy.
Czego ja nie mogę walić? Ej.
No właśnie. Nie wiem. Ale u mnie walisz. Kurde! A, dobra. I znów będziemy się z nimi bili. Bił.
Bill z Billim?
Tak, i będziesz się musiał chować za tym. Za tym.
Za czym?
Za tym. Polecam. I chodź szybko, chodź do mnie.
Idę, idę, idę.
Tu.
Tutaj?
Aha. Tu.
A dlaczego musimy się chować?
No bo nas będzie czymś takim rzucał.
On nie jest Billy!
Co to?
Powiedział I am not Billy. O kurde. Dawaj go, dawaj go.
I teraz.
O, wal się, wal się, wal się. Nie do mnie. Wal się do mnie. Ja nie. Billy finally free.
Billy.
Germo.
You, czyli ja.
O kurde.
Widzisz, on będzie nas rzucać. Dlaczego on ma tak dużo HP? I to mi się nie podoba.
Wow.
Ej, to mi się nie podoba.
Wow. Ty, bo ja zginę, zginę, zginę.
Mi się nie podoba. Ej, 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 to czekaj, nie już we mnie lepiej.
Ale ty masz też mało już.
Ja mam bardzo dużo HP.
A, bo ty to unikasz!
No. O, zniknął.
Gdzie on jest?
Przez okno musiałem wyskoczyć.
Czekaj, chodź na chwilę.
Chodź. Oj.
Widzisz, to jest zablokowane.
Oj, spadłem.
No, no właśnie dobrze, bo tam było zablokowane. Teraz musimy tam wejść. Musimy znów znaleźć kluczyk. Chodź.
No myślę, że tam będzie znowu Billy.
Klucz.
Idź.
Chodź. Są ptaki?
No. Jak jakiś elektryk.
O, tutaj będą kanały.
On tutaj będzie?
Tak.
No niestety, ale tutaj będzie znowu Billy.
Akt, poziom, pod...
A i w ogóle już bardzo długo trwa ten odcinek, bo to jest cała gierka.
O, i tak, obróć go. Obróć go prosto.
Wszystkie musimy obrócić.
Nie, złoty na dół. Złoty na...
Te, które wszystkie mają być do góry?
Ten do góry. Nie, szary do góry. Szary do góry.
Czyli ten zielony.
No. Teraz ja ci będę mówił. No i złoty na dół. Złoty jest.
On jest na dół.
Szary na dół.
Mam go dać na dół?
No. Teraz ten brązowy do góry jest. Złoty na dół.
Jest na dole.
Szary na dół.
Już jest.
A nie!
To jest szary?
Nie, mi się pomyliło. I mamy dobrze. Wszystko.
Dobra, teraz musimy gdzieś iść.
Złoty na dół.
Jest na dół?
Szary, biały na dół. Zielony na dół. I tak, wszystko jest dobrze.
Dobrze jest.
Złoty na dół.
Już jest. Boże, ile jeszcze? Biały na dół. Czarny w górę!
Czarny w górę. U.
O, drzwi otwarte.
Chodź, Billy.
Billy, chodź tu.
Musimy... Tutaj jest ta Mona Lisa jest zła.
Gdzie są drzwi?
Teddy bear. Teddy bear.
Mona Lisa.
I Mona Lisę później, Mona Lisę później. Bo tu jest smutna, a tam będzie dziwnie wesoła.
Au. O.
Co? Co? Co się stało?
Mówię, kurde, paznokcie mi się wbiła. Paznokcie mi się wbiła w łapę.
Dobra, jedna Mona Lisa jest odczarowana do tej drugiej.
Ała, no.
Ej, ta druga smutna jest okej. I kluczyk musimy znaleźć. Ręka, ręka! Teraz znów do Monalizy.
Tej drugiej. Ej, bo ja mam bardzo mało HP. Ja zginę od tego Billy'ego.
Jak ty? O. Już nie wiem, co mamy robić. A, już wiem.
Krucyfiks jest biały, chodź tu.
<clears throat> Gdzie?
Tutaj dalej jest biały.
To wal.
No.
Ej. Ej, a...
No.
Ej, tu jest szary! To nie jest biały.
Co jest? Dlaczego to jest szare?
A, bo tu jest jasno. I tak słońce tak naprawdę. To nie jest szary. To jest dalej ten normalny. Sprawdź wszystkie półki, szafki. Ja sprawdzę ten pokój, a ty ten z Monalizą.
Ja z Moniką sprawdzam.
O, właśnie, jest pokój. Chodź. Są tu 4 Monalizy. Chodź. I tu jest Billy zamknięty.
Gdzie?
Tu, tu, za tobą.
Gdzie tam?
Za tobą.
Tu?
Tak.
No i co, łyso ci?
Tu jest zablokowany. Chodź.
Łyso ci? No jak widać to tak. I cię zamknę tu.
Ty, co jest jeszcze? Tu jest Billy.
Bywa.
Czemu tu jest Billy?
O kurde. Tutaj też jest Billy?
Klucz!
Ciemny Billy.
Chodź.
Idę otworzyć Billy'emu. Billy dalej jest dobry.
A nie, musimy otworzyć te drzwi.
Które?
Drzwi są zablokowane.
Ty musisz uciekać? Bo się...
A, dalej żyje. <laughs> Ja myślałam, że nie żyje. Czemu jestem w klatce? Pomocy.
Zgadnij, dlaczego w to walę.
Pomocy. O.
O. O, Billy tam jest?
Kurde, ale to zardzewiałe, że mogę sobie to wywalić.
Rozwalamy to.
O.
Oj.
Oj.
Oj, Billy.
Oj. Trzech Billy. Drugi Billy. Trzeci. Drugi. Ja walę z tego na początku.
Co się dzieje?
Może powinniśmy otworzyć. Dlaczego oni tak dziwnie piszą?
Idźcie. Idźcie.
O! Otworzone są drzwi. Za tobą.
Widzowie, mi się wydaje, że to jest coś dziwne.
O kurde. Już się bałem.
To nie jest normalne.
Wiem, ta gra nie jest normalna. Ja grałem, ale do tego momentu nie doszłem. Więc dalej to już nie wiem, co robić.
Czy zginąłeś?
No nie, akurat wtedy mi się nie chciało mi się grać. Co jest? Coś za tobą szło.
Możemy sprawdzić, który to jest prawdziwy? Oj, chyba tak. Gdzie ty jesteś?
O kurde.
Dawaj go.
Te drzwi jest jakieś. Te drzwi są zablokowane.
Is he gone?
Co jest? Kurde. Co jest? Pomóż! Pomóż! Mam Billy'ego!
W sobie? Na sobie masz Billy'ego. Embrace darkness, resist.
Nie. Well. Ej, co jest? Nie chcę cię atakować. Billy!
Spadaj. Spadaj, kurde, ała. No i widzowie, to już jest koniec odcinka, bo zginąłem. Nara.